I oczywiście, szanowni państwo, możecie zadać pytanie i powiedzieć tak, a dlaczego my mamy na was zagłosować, tak? Dlaczego my mamy ponownie wam zaufać? Czy ci z państwa, którzy nie podjęliście jeszcze decyzji, na kogo głosować, możecie pytać, no dlaczego wy? Ja powiem tak, moi drodzy, mamy swoje wady. Popełniliśmy też wiele błędów. Pewne rzeczy myśleliśmy, że będzie można zrobić szybciej, inaczej, nie udało się. Czasami pewnie też potrzebna była refleksja, czy, że potrzebne są inne rozwiązania. No ale jak się rządzi krajem, to potrzebni są mądrzy doradcy, to potrzebni są mądrzy eksperci, uczciwi politycy i przede wszystkim potrzebni są ludzie, którzy tych polityków chcą wspierać. A kiedy wy nas będziecie wspierali? Jeżeli będziemy waszymi reprezentantami, jeżeli będziemy pamiętali, że to wy jesteście naszymi pracodawcami. Nie jakakolwiek grupa, partia, to wy jesteście naszymi pracodawcami. Idzie czas wyborów, kolejne plany, kolejne projekty. I wrócę do tego przykładu domu. Wiecie Państwo, że jak się robi remont domu, czy to się kuchnia wyremontowana, okazuje się, że coś w łazience znowu jest do zrobienia. Jak się zrobi łazienkę, no to znowu może by dach trzeba wymienić. I tak jest cały czas. I w państwie jest dokładnie tak samo. A ja chcę, żeby w tym naszym polskim domu wy byliście gospodarzami, a my będziemy robić to, co wy nam zadacie. I już na koniec, szanowni państwo, już na koniec powiem tak. Dlaczego macie wybrać nas? Dlaczego macie nam po raz kolejny zaufać? Jeszcze jeden argument. Dla nich, dla Platformy, Polska to brzydka panna na wydaniu. Dla nas to piękna, mądra, dumna kobieta. Dla nich Polska to ten kraj. Dla nas nasz wspólny dom, ojczyzna, wy wszyscy. Dla nich polskość to ciągle nienormalność. Dla nas przyszłość to Polska. Zwyciężymy, damy radę!